Już?
Nagrywa się.
Nagrywa się, wychodźcie, wychodźcie. Wychodźcie już!
Wychodź!
Dobra. I, i wychodź tak, żeby było widać, jak wychodzicie.
Ja ostatnia wychodzę.
Szybko, szybko. Tak. I odsuwaj się od wejścia, od wyjścia. Nie, nie, ale w tą stronę, dziewczyny, w tą stronę, w tą stronę. Bo... W tą stronę.
Adam, wychodź.
Troszkę.
A jakby tutaj jeszcze z siedmioro przyszło, to rządkiem by dobrze funkcjonował.
Ja? O kurde! No proszę pana, no.
Dobra. Ale, dobra, trochę.
Coś niezadowoleni.
No, to.
Da mi pan mój plecak.
Ja